Dzień dobry, szanowni państwo. Witam w najsmaczniejszym programie świata, czyli Smaki Polski, Kuchnia Dworska. Dziś będzie wybornie. Będzie pierwotnie, będzie gąska na prawdziwym palenisku, ale do tej gąski będzie opowieść. Opowieść o historii tego miejsca, ponieważ jesteśmy między Wieprzem a Bystrzycą. To tutaj odbywają się sejmiki, ale sejmiki bocianie, czyli nie takie polityczne, a bardziej kle-kle. Ale oprócz tego kle-kle będzie piękna legenda tego obiektu, który jest za mną, więc oglądajcie nas do końca, bo warto, naprawdę warto. Guli, guli gąski do domu, a po co? Bo jesteśmy głodni. I wyobraźcie sobie, drodzy Państwo, szesnastoletnia Marysia Skłodowska na koniku zbiera poziomki, bawi się w gąski, a potem zostaje noblistką. Jedzie potem statusem sobie na chwilę na Krym, na Sorbonę i proszę bardzo, mamy rad, mamy polon i mamy noblistkę. I na jej cześć dzisiaj w tym miejscu, gdzie jestem, zrobię co? Porządną gąskę. Ale gąskę w sposób naprawdę koczowniczy, w sposób bardzo pierwotny, ponieważ kiedyś e, włodarze tego miejsca e, sprowadzili tutaj jeńców tureckich. I tutaj koczowniczo dużo się gotowało. Zresztą wszystkie wyprawy e, króla Sobieskiego też na tym właśnie polegały, że trzeba było przygotować coś na żywym ogniu, na palenisku, na ognisku. Rzadko bywa tak i to tylko w naszym smacznym programie e, Smaki Polski Kuchnia Dworska, że potrafimy zrobić całą gąskę właśnie w ten sposób. I to w takiej stągwi. Cóż to takiego? Ano, porządny gar. Gar, który ma osiemdziesiąt litrów i tutaj gąska cała się zmieści. I właśnie, jeżeli mówimy o gąsce i chcemy wykorzystać ją w całości, to trzeba wspomnieć o tym, że jest to ptaszyna tłuściutka. I bardzo dobrze, bo ten tłuszcz, który wytapiamy, ten smalec z gęsi wielokrotnie przez wieki służył ludziom do tego, żeby leczyć. Leczyć dzieci. Nie tylko smaczny, nie tylko e, idealny do, do podsmażania właśnie smalec, ale też smalec, który leczył. Więc wszystko, co jest przy kuperku, Odkrawamy i od tego zaczynamy. I to z delikatną dozą oliwy pójdzie na samo dno, czyli na samym dnie będzie nam się cały czas smalec gęsi wytapiał i w ten sposób uzyskamy doskonały smak naszej gąski. A gąskę za chwilę będziemy faszerowali. No ale najpierw zdejmijmy wszystko, co jest tłuściutkie. No i proszę bardzo, na samo dno troszeczkę oleju aromatyzowanego ziołami, ale dosłownie troszeczkę. I teraz musimy pokroić ten tłuszczyk, który będzie się tam na dole wytapiał, tak żeby szybciej nam się wytopił, bo to jest dosyć istotne. A teraz cebulka. I to będzie nasz podkład, czyli tłuszczyk z gęsi, cebula na samym dnie. No i bierzemy się za gąskę. Najpierw pierś. Pierś będziemy delikatnie nakrawali. A dlaczego? Dlatego, że ten tłuszczyk jest dosyć gruby. Kiedy będzie nam się parowało w środku i kiedy będzie bardzo wysoka temperatura, no to jeżeli będziemy ją mieli naciętą i wtedy w tej dłużej piersi będą przyprawy, będzie nam się to pięknie zapiekało. O, proszę, zobaczcie. Doskonała lubelska gąska. Gąska nasolona? No to majeranek. Dobre, trzeba majerankiem natrzeć gąskę po całości. Teraz do środeczka oczywiście kasza gryczana, a że Lubelszczyzna kaszą stoi wszelaką. Do kaszy powędruje, drodzy Państwo, co? Czosneczek i coś pikantnego. I to będzie papryczka. A teraz zanuzie i zanurzamy ową gąskę i kładziemy sobie. I zobaczcie, drodzy Państwo, nasza gąska leży sobie, odpoczywa, słońca zażywa. Gąska już sobie plażuje w swoim solarium, a teraz dodamy jej troszeczkę pomidorków, żeby jej okrasić życie. Pomidorki obrane i do tego cała gama aromatyzująca, czyli kolorowe pieprze, tymianki e, połączone z kolendrą, ale z kolendrą ziarną e, i z cząbrem. Do tego papryka słodka, e, bo ostrą, pamiętajmy, że już mamy w środku, kurkuma z berberysem i z odrobiną kminku, no i liść laurowy. To wszystko spektakularnie podajemy naszej gąsce. No i na sam koniec zalejemy to wszystko wodą.
No i już w tej chwili tylko zamykamy naszą gąskę i trzy godzinki będzie sobie pięknie dochodziła na żywym ogniu. U, ależ to ciężkie. Dzień dobry, szanowny panie marszałku.
Witam cię, Karolu.
<laughs> Kiedy ostatnio pan marszałek był na wojewódzkim sejmiku?
Koniec czerwca, sesja absolutoryjna.
To ja dzisiaj witam na pięknym e, e, sejmiku, ale bocianim sejmiku pomiędzy Bystrzycą a Wieprzem, ale bynajmniej w kuchni nie bocian, tylko gąska. Gąska lubelska, którą proszę skosztować, bo jest przepyszna i bardzo zgrabna. A nuzie ma najzgrabniejsze, jest pięknie duszona na ognisku, więc odchodzi od kości i powinna być smaczna.
Hmm. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że gęsina jest jednym z najzdrowszych mięsiw ptasich.
Tak, to prawda.
Obniża cholesterol, a w smaku naprawdę jest wyśmienita, bo po prostu to jest lubelska, a lubelskie jest najlepsza.
Panie marszałku, tak sobie pomyślałem, że już kręcimy któryś nasty chyba już odcinek, a nigdy nie zaproponował, czy napiłby się pan kawy?
Zdecydowanie tak.
I biorąc pod uwagę, że Atanazy Miączyński przywiózł tutaj po wygranej bitwie z Turkami jeńców tureckich, pomyślałem sobie, że taka kawa mogła być dokładnie w tym miejscu parzona.
Tak, nasz wojewoda wołyński, który tutaj miał dobra, ten zamek do niego należał. On uczestniczył w bitwie pod Wiedniem, tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci rok, dostał tych jeńców, przywiózł kawę, a także przywiózł chwałę rycerską. I zaczął budować tutaj w nieodległych Kijanach kościół wotywny, bo w tym kościele przyrzekał, że wybuduje kościół z drewnianego, powstanie kościół murowany, który wybudował.
Murowany.
Co prawda zeszło mu to czterdzieści lat, jego syn wybudował, ale w tym kościele jest bardzo piękny obraz. Obraz z końca szesnastego, z początku siedemnastego wieku. Cudowny obraz, obraz Matki Boskiej na wzór Matki Boskiej Śnieżnej, która jest piękną ikoną w Rzymie, w którymś z kościołów rzymskich jest. I ten obraz jest do dzisiejszego dnia w tym kościele w Kijanach, w tym kościele już barokowym, przepięknym kościele, wotywnym kościele Wojewody Miączyńskiego.
Ale Kijany właściwie sięgają jedenastego wieku, bo tam wtedy się rozpoczęła cała historia tego grodu, można by, by powiedzieć, prawda? To, to, to jest wiele wieków wcześniej.
Tak, mój nauczyciel, profesor Jan Gurba, który był szefem archeologii na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej, on zbadał dokładnie te kurhany, pozostałości w Kijanach i stwierdzono, że są tam wpływy ruskie, a w jaki sposób? No bo Bolesław Chrobry w tych Kijanach osadził też jeńców z pamiętnej wyprawy kijowskiej z tysiąc osiemnastego roku. I sama nazwa Kijany to jest od Kijowa, a tak naprawdę od po rusku kij, czyli to narzędzie, które służy czy to chłoście, czy to jakimś pracom rolnym. I stąd jest ta nazwa. Co prawda Kijany później odzyskiwały swoją świetność, ale, ale tak naprawdę zasłynęły ostatnio z tego, że to była jedna z pierwszych cukrowni w województwie lubelskim z drugiej połowy dziewiętnastego <laughs> wieku i świetna szkoła rolnicza.
<laughs> Mnie najbardziej urzekła historia tego miejsca i dzisiaj ją czuję, tak, tak po prostu ją czuję. I sobie wyobrażam, jak nasza noblistka Marysieńka Skłodowska jeździła sobie tutaj konno, mniej więcej po tej, po tej trawie, gdzieś tutaj w tych okolicach, zbierała sobie poziomki, być może nawet te gąski pasła, które my dzisiaj robiliśmy, żeby potem pojawić się na Sorbonie i, i odkryć dwa pierwiastki, rad i polon.
To jest bardzo ciekawa historia, bo pamiętajmy, że rodzina Skłodowskich ze strony ojca tutaj zawiadywała tym majątkiem w Zawieprzycach i e, mamy jedną wizytę udokumentowaną, jedno lato udokumentowane, kiedy szesnastoletnia Maria Skłodowska, wtedy Skłodowska, spędzała tutaj e, wakacje i tutaj w tych pięknych e, okolicach, w tych pięknych ruinach zamku, no, tworzyła coś, co się nazywa swoją tożsamością narodową. Pamiętajmy, że to, że chodzimy tutaj, to ma na nas wpływ jako Polaków, jako osoby. I Skłodowska na pewno tutaj zachłystywała się pięknem tej okolicy Lubelszczyzny.
No i właśnie, zachwytywała się, ja też jestem zachwycony, bo między Bystrzycą a Wieprzem e, owy sejmik e, Bociani i od tego momentu już się zaczynają piękne lubelskie Mazury, aż po samą Włodawę.
Tak, znowu trzeba wspomnieć o Pojezierzu Łęczyńsko-Włodawskim. Niedaleko jezioro Rogóźno, raj dla wędkarzy. Trochę dalej jezioro Krasne, siedemdziesiąt hektarów, trzydzieści trzy metry głębokości. Pamiętajmy, że te jeziora i ta woda jest bardzo czysta, bo te jeziora są pochodzenia krasowego, czyli wymywane są wapienie i zagłębienia się naturalnie powiększają i dlatego te jeziora niektóre mają głębokość ponad trzydziestu metrów. Są czyste, są dziewicze, są świetnym rajem dla wędkarzy, ale także dla tych, którzy troszeczkę lubią survivalu. Nie ma tutaj jeszcze bazy, tej, która służy wysoko wykwalifikowanemu turyście. Ale wierzcie mi Państwo, każdy jak przyjedzie, znajdzie i ścieżkę rowerową, i naturę, i pomost, i ponton, i łódkę. Te nasze Mazury Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskim naprawdę zmienia się i jest też czymś, co nas wyróżnia spośród innych regionów.
No i oczywiście, jeżeli są ruiny pałacu, jeżeli są ruiny zamku, no to wiadomo, że jest jakaś legenda. I jest legenda związana z tym miejscem i jest wersja pesymistyczna i wersja optymistyczna, którą pan marszałek chce przedstawić.
Tak, to jest legenda, legenda o nieszczęśliwej miłości, która tak naprawdę tutaj miała miejsce. Legenda głosi, że spod Wiednia wrócił razem z panem wojewodą kasztelan tutejszy, który budował, rozbudował ten zamek i on zakochał się w, w pięknej Greczynce Teofanii, która miała tu swojego też jeńca narzeczonego, e, Laskarisa. I on, zakochawszy się, ta odrzuciła jego zaloty.
Zaloty.
No i co zrobił e, okrutny kasztelan? Zamurował kochanków. No i spowodował to, że e, tutaj w tej chwili coś straszy, coś straszy i to miejsce mówią, że stało się od tamtej pory przeklęte. Ale czy jest przeklęte? Musicie Państwo tu przyjechać i posłuchać tych jęków gdzieś z tych grot skalnych i e, wczuć się w atmosferę tego końca siedemnastego wieku, kiedy spod Wiednia przyjechało zwycięskie wojsko, które konsumowało to zwycięstwo.
Dokładnie. A w wersji optymistycznej, szanowni państwo, tutejsza ludność oswobodziła owych kochanków i w związku z powyższym żyli długo i szczęśliwie. Bez względu jaka była końcówka tej legendy, to miejsce i ta kraina jest przepiękna i serdecznie Was tutaj zapraszamy. I w tej chwili, szanowni państwo, powoli kończymy ten odcinek, ale proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Pan marszałek zapala lont. To się oznacza, że ten odcinek był bardzo wystrzałowy, albo będzie bardzo wystrzałowy, prawda, panie marszałku?
Bardzo wystrzałowy będzie.
Cały program jest bardzo wystrzałowy, więc zapraszamy na następny odcinek.